Ostium to gra karciana w klimacie mrocznego fantasy, w której gracze walczą ze sobą o panowanie nad nowym światem. Podczas gry budujemy swoje talie poprzez rekrutację potężnych kreatur wcielanych do naszej armii. Kluczem do zwycięstwa jest odkrycie kombinacji, umiejętne łączenie zdolności swojej armii, a także odpowiednio szybkie reagowanie na działania przeciwnika. Zwycięży ten, który pierwszy zniszczy przeciwnikowi wszystkie trzy bramy. A jak w to się gra? Rozgrywkę zaczynamy od zadbania o nasze karty, czyli włożenia ich w dedykowane koszulki, które znajdują się w pudełku. My w tej prezentacji, dla uniknięcia odbić w świetle, użyjemy niezakoszulkowanych kart. Na środku stołu układamy rząd kart wytrzymałości bram. Na każdej z nich kładziemy znaczniki punktów wytrzymałości na polach z liczbą 15. Jest to wartość maksymalna, nie można jej przekroczyć. Teraz każdy z graczy układa swoje bramy we własnym obszarze gry w taki sposób, aby znajdowały się naprzeciw bram przeciwnika oraz karty wytrzymałości bramy. Ogólne założenie jest takie, by utworzyć trzy kolumny. Pierwszy rząd nad kartami bram to rząd obrony, drugi to rząd ataku. Właśnie tutaj będziemy przywoływać kreatury, ale o tym opowiemy za chwilę. Na początku każdy z graczy przygotowuje swoje karty startowe. 10 kart chowańców oznaczone symbolem jedynki dla pierwszego gracza i dwójki dla drugiego. Pozostałe odkładamy do pudełka, są one używane tylko w rozgrywce trzyosobowej. Każdy tasuje swoje karty i tworzy z nich zakryty stos talii gracza obok swojego pola bitwy. Gracz rozpoczynający dobiera teraz 3 karty, a kolejny 5. W późniejszych etapach będziemy zawsze dobierać do 5 kart na ręce. Należy zostawić również miejsce na stos kart odrzuconych każdego z graczy. Teraz szykujemy pole przywołań. Tasujemy karty suwerenów, to te z podkreślonymi nazwami, i układamy z nich stos, a następnie odkrywamy i kładziemy obok dwie karty. Na końcu rzędu umieszczamy talię pierwotnych. Wszystkie karty wojowników tasujemy i tworzymy z nich zakryty stos, a następnie odkrywamy i układamy po 3 karty w dwóch rzędach. Dwie karty z prawej strony tworzą strefę odesłania wojowników. Jest ona częścią pola przywołań, ale daje nam trochę inne możliwości przywoływania kreatur. Musimy oczywiście uwzględnić jeszcze miejsca na stosy kart odrzuconych przy polu przywołań oraz kart usuniętych, najlepiej obok pierwotnych. Rozgrywka w Ostium opiera się na naprzemiennych turach graczy, którzy realizują kolejno fazę rozwoju i fazę ataku. Faza rozwoju. W tej fazie rozbudowujemy swoją armię i szykujemy się do bitwy, wykonując następujące akcje dowolną liczbę razy: odrzucenie, przywołanie oraz przesuwanie i odwoływanie kreatur. Każda z nich daje nam możliwości wykorzystania zdolności postaci. Przyjrzyjmy się bliżej tym akcjom.
Odrzucenie kreatury to odłożenie karty z ręki na stos kart odrzuconych, dzięki czemu możemy wykorzystać zdolność znajdującą się po prawej stronie od strzałki. Na przykład w przypadku chowańców będzie to uzyskanie kryształów, które są walutą w grze. Z takiej zdolności nie skorzystamy jednak w przypadku, gdy przywołujemy kreaturę z ręki na pole bitwy. Przywołanie kreatury. Kreaturę można przywołać na dowolne miejsce pola bitwy na 4 sposoby. Z ręki, bez płacenia jej kosztów w kryształach, ponieważ taka kreatura już ci służy. Z pola przywołań, płacąc pełen koszt przywołania wojownika pierwotnego lub suwerena i kładąc kartę na polu bitwy. Pustego miejsca po kupionej karcie wojownika nie uzupełniamy przed zakończeniem fazy rozwoju, natomiast po przywołaniu suwerena należy natychmiast odkryć kolejną kartę. Ze strefy odesłania wojowników, płacąc pełen koszt przywoływania i kładąc kartę na pole bitwy. Oraz ze strefy odesłania wojowników na swój stos kart odrzuconych, płacąc za nią jeden kryształ. Kolejną akcją jest przesunięcie albo odwołanie kreatury. Kreatury można przywoływać tylko na wolne miejsca pola bitwy, zarówno dla rzędu ataku, jak i obrony, więc jeśli chcemy jakąś kreaturę umieścić na zajętym miejscu, możemy najpierw wykonać akcję przesunięcia lub odwołania kreatury, aby zwolnić miejsce na nową kartę. Za jeden kryształ możemy przesunąć kreaturę na dowolne niezajęte pole własnego pola bitwy, zamienić miejscami dwie dowolne kreatury, albo odwołać kreaturę, czyli natychmiast zabrać kartę z pola bitwy i odłożyć ją na stos kart odrzuconych. Należy pamiętać, że odwołanie to nie to samo co odrzucenie. Karty z ikoną pędu nie wymagają opłacania kosztu odwołania. A zdolności z czaszką aktywują się tak, jak w przypadku pokonania kreatury w fazie ataku. Pole bitwy. Zdolności aktywne kreatur dostępne są jedynie w chwili przywołania kreatury na pole bitwy. Możemy wtedy skorzystać ze zdolności domeny głównej właśnie przywołanej kreatury, mając na uwadze, że aktywują się one tylko w momencie przywołania kreatury z ręki, chyba że posiada ona zdolność pęd. Możemy też użyć zdolności domen bocznych tej kreatury i kreatur bezpośrednio sąsiadujących z nią w rzędzie, jeśli spełniają warunki synergii klanowej. Na czym polega synergia klanowa? Występuje ona zawsze, kiedy znajdujące się na polu bitwy i sąsiadujące ze sobą w poziomie lub pionie kreatury należą do tego samego klanu, czyli innymi słowy są tego samego koloru. Dzięki temu możemy korzystać ze zdolności domen bocznych sąsiednich kart, które już wcześniej znajdowały się na polu bitwy, oraz prowadzić fuzję mocy z bram, ale o niej opowiemy za chwilę. Należy pamiętać, że pierwotni również mogą uczestniczyć w synergii, a chowańce, choć same nie posiadają zdolności, umożliwiają aktywowanie domen bocznych kreatur tego samego klanu.
Gracz samodzielnie decyduje, kiedy jego faza rozwoju się zakończy. Na ręce mogą pozostać niezagrane karty, a dostępne zdolności mogą, ale nie muszą zostać wykorzystane. Przed przejściem do fazy ataku należy uzupełnić pole przywołań wojowników. Pozostałych wojowników ze strefy odesłania odkładamy na stos nieprzywołanych. Wszystkie pozostałe karty przesuwamy w prawo, najdalej jak możemy. W wolnych miejscach dokładamy nowe karty wojowników, a jeśli talia wojowników się wyczerpie, należy potasować stos nieprzywołanych i utworzyć z nich nową talię. Teraz jesteśmy gotowi do ataku. Faza ataku to faza, w której nasze kreatury w rzędzie ataku szarżują na bramę przeciwnika. Co ważne, mogą atakować jedynie na wprost. W trakcie szarży możemy pominąć kreatury znajdujące się w rzędzie ataku przeciwnika, lecz z tymi z rzędu obrony, o ile tam są, musimy się zmierzyć, zanim uderzymy w bramę. Podczas rozpatrywania ataku uwzględniamy zdolności pasywne wpływające na moc kreatur oraz wzmacniające fuzję mocy. No ale właśnie, czym jest ta fuzja mocy? Z każdej niezniszczonej bramy możemy poprowadzić łańcuch fuzji mocy, jeśli jest ona połączona z szarżującą kreaturą za pomocą synergii klanowej. Fuzja zwiększa moc tej kreatury o 2, choć ta wartość może być zwiększana przez moc kreatur. Warto pamiętać o pierwotnych, którzy mogą współtworzyć łańcuch synergii. Synergia może występować również w poziomie, co pozwala nam zaatakować bramę przeciwnika, która nie znajduje się na wprost od tej, z której wyprowadzamy fuzję. Możemy jednocześnie prowadzić kilka fuzji mocy, z każdej bramy po jednej, czyli maksymalnie 3, jednak musimy pamiętać, że łańcuchy synergii nie mogą się krzyżować. Pogadajmy teraz o zniszczeniu bramy. Kiedy brama ulegnie zniszczeniu, czyli jej liczba punktów wytrzymałości spadnie do zera, dzieje się kilka rzeczy. Najpierw ściągamy znacznik z karty. Następnie w kolumnie zniszczonej bramy wszystkie kreatury jej właściciela oraz kreatura w rzędzie ataku szarżującego gracza zostają pokonane. Kreatura w rzędzie obrony pozostaje nietknięta. Na końcu zakrywamy kartę zniszczonej bramy, a jej właściciel dobiera kartę suwerena jako rekompensatę. W kolumnie bez bramy nadal mogą pojawiać się kreatury, jednak zniszczona brama nie generuje fuzji mocy, a wszystkie obrażenia zadane jej przez przeciwnika przepadają. Pokażemy wam teraz całą przykładową fazę ataku. Najpierw podliczmy sumę ataku wszystkich trzech szarżujących kreatur. Jugulo z kolumny prawej bramy nie będzie korzystał z fuzji mocy, zaatakuje za bazowe 3 obrażenia. Ignis również zaatakuje za bazowe 3 obrażenia, plus 1 za synergię z Jugulo oraz plus 2 z racji fuzji mocy wyprowadzanej z prawej bramy. Daje to łącznie 6 obrażeń. Aurora natomiast zaatakuje najpotężniej. Jej bazowe 3 obrażenia będą podbite aż 5 obrażeniami wynikającymi z fuzji mocy ze środkowej bramy. Dzieje się tak, ponieważ sama Aurora, jak i Fossa dają łącznie plus 3 do wzmocnienia fuzji. Daje to łącznie 8 obrażeń. Zobaczmy, jak to się odbije na przeciwniku.
Jugulo z prawej decyduje się pominąć przy ataku Fonsa i uderzyć bezpośrednio na bramę. Zadaje jej 3 obrażenia. Ignis ze środka postanawia najpierw pokonać Squamę z linii ataku przeciwnika, a następnie to samo robi z Iugumem, którego obrona wynosi 3 z racji dodatkowego symbolu tarczy. Zatem całe 6 obrażeń z ataku pokonuje obie kreatury. Brama pozostaje nietknięta. Na koniec Aurora i jej 8 obrażeń uderza najpierw w obrońcę, pokonując go, a pozostałe 6 obrażeń trafia w bramę. Jako że miała ona tylko 5 punktów wytrzymałości, to uderzenie niszczy ją i wyzwala destrukcyjną energię, która w efekcie pokonuje również Aurorę. Gra kończy się w momencie, kiedy jeden z graczy straci wszystkie swoje bramy, pamiętając, że wtedy nie rozpatrujemy już zdolności pokonanych kreatur. W Ostium możecie również grać solo lub w 3 osoby. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziecie oczywiście w instrukcji, ale jeśli potrzebujecie więcej wskazówek, zajrzyjcie na tę stronę. Link znajdziecie w opisie filmu. Miłego grania!